Spójrz na dowolny królewski portret. Widzisz boskie linie krwi, doskonałe geny władców wybranych przez samego Boga. Ci ludzie mieli wszystko. Władzę, bogactwo, to co najlepsze, co mogło dać życie. Patrzysz jednak na kłamstwo. Najpotężniejsza rodzina królewska w Europie nie upadła z łaski. Oni sami zniszczyli się od środka. Ich czysta linia krwi została tak skażona, że ostatni król nie potrafił zamknąć ust, nie mógł przeżuwać jedzenia ani spłodzić następcy. Własna matka cofnęła się z przerażeniem, gdy się urodził. Ale zanim Karol drugi Hiszpański stał się medyczną niemożliwością, zanim jego szczęka wysunęła się tak bardzo, że ciągle ślinił się bez kontroli, zanim jego ciało zawiodło w każdej podstawowej funkcji, był dziedzicem największego imperium na ziemi. To jeden z nielicznych udokumentowanych przypadków w historii, kiedy możemy dokładnie zobaczyć, co się dzieje, gdy człowiek popycha genetykę poza punkt krytyczny. Współcześni naukowcy, którzy przeanalizowali jego D N A, odkryli coś, co teoretycznie nie powinno być możliwe. Był bardziej kazirodczy genetycznie, niż gdyby jego rodzice byli rodzeństwem. To, co zaraz usłyszysz, jest jednocześnie tragiczne i przerażające. To historia o tym, jak najpotężniejsza dynastia na świecie zamieniła własne ciała w biologiczny koszmar. Przenieśmy się do szóstego listopada tysiąc sześćset sześćdziesiątego pierwszego roku, do słabo oświetlonej komnaty w Pałacu Królewskim w Madrycie. Położne właśnie przyjęły na świat dziedzica tronu Hiszpanii. I coś jest bardzo nie w porządku. Głowa dziecka jest groteskowo duża, oddech utrudniony, ale tego książki historyczne ci nie powiedzą. Jego własna matka, królowa Marianna, podobno zadrżała na jego widok i odmówiła karmienia go piersią. To nie było okrucieństwo matki, to był instynktowny horror. Widzisz, królowa Marianna nie była tylko matką Karola, była także jego kuzynką i ciotką. Jak to możliwe? Ponieważ jego ojciec, Filip czwarty, poślubił własną bratanicę. Jeśli teraz próbujesz ułożyć w głowie ten rodowód, nie trudź się. To nie jest drzewo, to krąg. Ale by zrozumieć, jak doszło do tego momentu, by zrozumieć, jak mogło urodzić się dziecko tak genetycznie zdeformowane, że własna matka cofnęła się z odrazą, musimy cofnąć się dalej. Dużo dalej. Do czasów, gdy dynastia Habsburgów odkryła mroczną magię utrzymywania władzy w rodzinie. Dosłownie. Habsburgowie mieli powiedzenie: niech inni prowadzą wojny, ty, szczęśliwa Austrii, żeń się. Brzmi romantycznie, dopóki nie zrozumiesz, że mieli na myśli żenienie się między sobą. Przez prawie dwieście lat hiszpańska linia dynastii Habsburgów
Łączyli się w małżeństwach, nazywając to utrzymaniem czystości krwi. Dziś naukowcy mówią na to samobójstwo genetyczne. Oto liczba, która może wstrząsnąć. Ponad osiemdziesiąt procent małżeństw hiszpańskich Habsburgów zawierano pomiędzy bliskimi krewnymi.
Nie chodzi tu o dalekich kuzynów spotykanych raz na dekadę na zjeździe rodzinnym. Mówimy o ludziach, którzy dzielili tych samych dziadków, a czasem tych samych rodziców. Gdy Karol drugi przyszedł na świat, wszyscy jego ośmioro pradziadków wywodzili się od tej samej pary. Filipa pierwszego i Joanny Kastylijskiej. Każdy jeden. Współczesna analiza genetyczna wyliczyła współczynnik wsobności Karola. To odsetek jego genów będących identycznymi kopiami odziedziczonymi od wspólnych przodków na poziomie zero przecinek dwieście pięćdziesiąt cztery. Dla porównania, dzieci pochodzące ze związku brata i siostry mają współczynnik wsobności zero przecinek dwadzieścia pięć. Karol drugi był więc bardziej kazirodczy genetycznie niż dziecko zrodzone z rodzeństwa. Ale liczby nie oddają ludzkiej ceny tego eksperymentu. Pozwól, że nakreślę ci obraz tego, co to oznaczało dla żywego, oddychającego dziecka. Mały Karol nie potrafił ssać piersi. Jego usta już wykazywały oznaki deformacji. Kości czaszki nie były prawidłowo zrośnięte, przez co głowa miała zniekształcony, spuchnięty kształt. Lekarze dworscy zauważyli, że miał bardzo słaby odruch ssania i ogromne trudności z karmieniem, a w epoce, gdy nie istniały mieszanki mleczne, było to zagrożenie życia. Mamki zatrudnione do karmienia donosiły o czymś niepokojącym. Niemowlę prawie nigdy nie płakało. Nie dlatego, że było zadowolone, ale dlatego, że brakowało mu sił. Leżało blade, nieruchome, z przerośniętą głową opadającą na bok, oddychając płytko i chrapliwie. Lekarze, najlepsi w Hiszpanii, byli zdezorientowani. Nigdy wcześniej nie widzieli dziecka tak fundamentalnie złamanej konstrukcji ciała. Gdy miesiące zamieniały się w lata, prawdziwa skala stanu Karola zaczęła się ujawniać. I tu opowieść staje się naprawdę wstrząsająca. W wieku czterech lat Karol wciąż nie potrafił chodzić. Nie, że nie chciał, on to po prostu nie mógł. Jego nogi były cienkie jak patyki, wygięte od krzywicy, niezdolne unieść nawet jego niewielkiej wagi. Służący nosili go wszędzie w specjalnie zaprojektowanych fotelikach. Przyszły król Hiszpanii musiał być noszony jak niemowlę. Ale to nie koniec. W wieku czterech lat Karol również nie potrafił mówić ani jednego słowa. Jego
To oznaczało w praktyce. Język Karola był tak powiększony, że stale wystawał z ust. Dolna szczęka wysunięta tak bardzo, że wargi nie mogły się domknąć. To sprawiało, że za każdym razem, gdy próbował mówić, ślina spływała mu z ust. Królewscy służący stali zawsze w pogotowiu z jedwabnymi chustami, by nieustannie ocierać brodę chłopca, który miał zostać królem.
Tak wyglądało dziedzictwo szczęki Habsburgów. Jeśli nigdy tego nie widziałeś, wyobraź sobie normalną ludzką czaszkę. Teraz chwyć dolną szczękę i pociągnij ją do przodu o kilka centymetrów. A potem wyobraź sobie, że górna szczęka nie urosła, aby dopasować się do dolnej. Efekt? Usta, które nigdy nie mogą się całkowicie zamknąć, zęby, które nigdy się nie stykają i język, który nie ma gdzie prawidłowo spocząć. Na portretach artyści próbowali to ukryć, malując Karola z lekko uchylonymi ustami, jakby uchwyconego w pół słowa. W rzeczywistości jego usta były zawsze otwarte, bo fizycznie nie mogły się zamknąć. Zagraniczni ambasadorowie, spotykając młodego księcia po raz pierwszy, często z trudem zachowywali powagę. W prywatnych listach pewien francuski dyplomata opisał swój szok. Wygląd księcia wymyka się opisowi. Jego szczęka wystaje tak daleko, że wydaje się, jakby miał dwie twarze, jedną umieszczoną przed drugą. Gdy próbuje jeść, jedzenie wypada mu z ust. Gdy mówi, trzeba stać w odległości, by uniknąć rozprysku. A jedzenie? Boże, jedzenie! Karol nie potrafił żuć. Pomyśl o tym przez chwilę. Każdy posiłek, każdego dnia, przez całe swoje życie, Karol drugi musiał połykać jedzenie w całości jak pelikan. Jego zęby, górne i dolne, były oddzielone taką przerwą, że nigdy się nie stykały. Posiłki na dworze stały się ćwiczeniem z kreatywnej kuchni. Mięsa krojono na maleńkie kawałki, warzywa przecierano, chleb moczono w winie, aż się rozpuścił. Angielski ambasador Aleksander Stanhope zostawił jedną z najbardziej plastycznych relacji. Jego katolicka mość połyka wszystko w całości, gdyż dolna szczęka wystaje tak bardzo, że oba rzędy zębów nie mogą się spotkać. Rekompensuje to ogromnym żołądkiem. Potrafi pochłonąć całe jagnię się polem bitwy pełnym krost i ropnych zmian. Gdy w końcu wyzdrowiał, blizny dołączyły do katalogu jego oszpecenia. Ale choroba zostawiła po sobie coś jeszcze. Komplikację, która prześladowała go do końca życia. Lekarze zauważyli gromadzenie się płynu w jego czaszce. Jego już i tak duża głowa zaczęła puchnąć jeszcze bardziej. Dziś nazywamy to wodogłowiem. W siedemnastym wieku mówiono kolejne przekleństwo księcia.
Ciśnienie powodowało potworne bóle głowy, problemy ze wzrokiem i, być może, przyczyniło się do napadów padaczkowych, które dręczyły go w późniejszych latach. W wieku dziesięciu lat edukacja Karola była źródłem pałacowych skandali. Nie dlatego, że był buntownikiem czy leniem, lecz dlatego, że po prostu nie potrafił się uczyć. Nauczyciele zgłaszali, że lekcje trzeba było powtarzać dziesiątki razy. Podstawowa matematyka była dla niego nieosiągalna. Łacina, język dyplomacji i królów, mogła równie dobrze być starożytnym egipskim. Jego pismo w te rzadkie chwile, gdy próbował, wyglądało jak bazgroły dużo młodszego dziecka. Prywatne notatki jednego z tutorów odnalezione po wiekach przedstawiają przejmujący obraz. Jego królewska mość próbuje z wielkim wysiłkiem, lecz nic nie zapamiętuje. Wyjaśniam pojęcie, a następnego dnia jest tak, jakby nigdy o nim nie słyszał. Jego uwaga ucieka, czasem patrzy w pustkę przez długie chwile. Gdy pytam, o czym myśli, nie potrafi odpowiedzieć. A potem historia skręca w jeszcze mroczniejszą stronę. Gdy Karol wchodził w okres dojrzewania, a raczej wtedy, gdy powinien w niego wchodzić, jego ciało zdradziło go na nowe sposoby. Rósł, ale ledwie. Podczas gdy inni młodzi królowie wystrzeliwali w górę, Karol pozostał niski. Jego głos, zamiast się pogłębić, pozostał wysoki i cienki. Owłosienie na ciele? Prawie żadne. Cechy, które świadczyły o tym, że chłopiec staje się mężczyzną, po prostu się nie pojawiły. Lekarze dworscy naradzali się po cichu, omawiając to, co widzieli, lecz nie odważyli się zapisać tego w oficjalnych kronikach. Książę nie okazywał zainteresowania kobietami ani mężczyznami. Wydawał się istnieć w dziwnym dziecięcym stanie. Ani chłopiec, ani mężczyzna. Coś pomiędzy. To przerażało dwór, bo Karol miał jedno najważniejsze zadanie – spłodzić następcę. Całe hiszpańskie imperium, rozciągające się od Europy przez obie Ameryki aż po Filipiny, upiornie. Ona szła dostojnie w stronę ołtarza, on posuwał się drobnymi krokami, podtrzymywany przez służbę. Gdy nadszedł moment pocałunku, obserwatorzy zauważyli, że Maria Ludwika musiała się widocznie zebrać w sobie, zanim pochyliła się w jego stronę. Noc poślubna okazała się katastrofą. Nie w tym zabawnym sensie, który później staje się anegdotą, ale w takim, który decyduje o losach imperiów. Szybko stało się jasne, że Karol był całkowicie niezdolny do skonsumowania małżeństwa. Nie, że nie chciał, on nie mógł. Jego ciało po prostu nie funkcjonowało jak u mężczyzny.
Maria Ludwika, wychowana na wyrafinowanym francuskim dworze, próbowała wszystkiego. Była cierpliwa, była czuła, a nawet, jak głosiła dworska plotka, próbowała instruować męża w podstawach pożycia małżeńskiego. Nic nie działało. Mijały lata, wciąż bez ciąży. Królowa poddawana była upokarzającym badaniom, aby ustalić, czy to ona jest przyczyną problemu. Lekarze orzekli, że jest całkowicie płodna. Problem, wszyscy wiedzieli, choć nikt nie odważył się powiedzieć tego oficjalnie, leżał w królu. Presja była ogromna. Zarówno Karol, jak i Maria Ludwika byli poddawani coraz bardziej desperackim kuracjom na płodność. Królowa musiała pić ohydne wywary z ziół i narządów zwierząt. Król zmuszany był do spożywania mikstur zawierających sproszkowane perły i krew byka. W pewnym momencie sprowadzono specjalistę, który zalecił jedzenie suszonego penisa jelenia. Nic nie działało, bo nic nie mogło zadziałać. Układ rozrodczy Karola był tak samo zdeformowany jak reszta jego ciała. Ale historia staje się jeszcze bardziej niezwykła. Matka Karola, zdesperowana, by doczekać się wnuka i uratować linię Habsburgów, skonsultowała się z mistykami i świętymi mężami. Jeden zasugerował, że król jest przeklęty i że spanie obok świętych relikwii może zdjąć urok. Gdy to zawiodło, posunęła się do czegoś, co do dziś szokuje historyków. Kazała synowi spać obok trupów. Tak, dobrze słyszysz. Królowa matka zaaranżowała, aby Karol spędzał noce obok ekshumowanych ciał świętych i dawnych królów, w tym własnego ojca. Wierzono, że święta esencja zmarłych przeniknie w ten sposób do króla i ulepszy
Pokochać swoją żonę. Być może jedyną osobę, która okazała mu prawdziwą życzliwość. W ciągu kilku miesięcy rozpoczęła się presja, by ponownie się ożenił. Rada wybrała Marię Annę z Neuburga, niemiecką księżniczkę z rodziny słynącej z płodności. Jej rodzice mieli siedemnaścioro dzieci. Doradcy byli pewni, że tak silne geny mogą pokonać nawet defekty Karola. Myli się. Maria Anna, mimo swojego zdrowego pochodzenia, ani razu nie zaszła w ciążę.
Do tego czasu stan zdrowia Karola pogorszył się jeszcze bardziej. Na dworze szeptano, że wygląda jak starzec, choć miał zaledwie około trzydziestu lat. Włosy wypadały mu całymi płatami, zęby. To, co można było jeszcze zobaczyć zza wysuniętej szczęki, gniło i wypadało. Karol poruszał się powoli, szurając nogami, o ile w ogóle mógł chodzić. Ataki padaczkowe zaczęły się po trzydziestce. Bez ostrzeżenia król nagle upadał. Jego ciało wpadało w konwulsję, a piana mieszała się z zawsze obecną śliną. Gdy odzyskiwał przytomność, często nie poznawał ludzi wokół siebie. Zaczął mówić o tym, że widzi duchy, słyszy głosy, czuje niewidzialne ręce dotykające jego ciała. Dwór był przerażony. Czy ich król popadał w obłęd? Przydomek El Hechizado, opętany, nabrał nowego znaczenia. Ludzie naprawdę wierzyli, że Karol jest pod wpływem klątwy. W sprawę włączyła się hiszpańska inkwizycja. Sprowadzono egzorcystów. W pewnym momencie aresztowano nawet królewskiego spowiednika, oskarżając go o używanie czarów, by pogorszyć stan monarchy. Proces stał się sensacją. Choć oczywiście żadna liczba egzorcyzmów nie mogła naprawić genetycznych uszkodzeń. Sam Karol wierzył, że jest przeklęty. W chwilach jasności płakał i pytał, czym zasłużył na taki los. Nosił amulety, trzymał przy sobie święte relikwie, poddawał się coraz dziwniejszym rytuałom oczyszczającym. Nic nie pomagało, bo nic pomóc nie mogło. Jego kod genetyczny był jego klątwą, zapisaną w każdej komórce ciała. W wieku trzydziestu pięciu lat Karol wyglądał jak starzec. Współczesne opisy są trudne do czytania. Skóra wisiała luźno na jego wychudzonym ciele, a słynna szczęka zdawała się jeszcze bardziej wystawać, gdy reszta twarzy zanikała. Był całkowicie łysy, a jego skórę głowy pokrywały rany. Ledwie mógł chodzić, po kilku krokach musiał odpocząć. Jego mowa, zawsze trudna do zrozumienia, stawała się niemal nie do odczytania. A jednak to, co najgorsze, miało dopiero pustą skorupą. Koniec nadszedł w tysiąc siedemsetnym roku. Karol miał trzydzieści osiem lat, wcale nie był stary według ówczesnych standardów, ale jego ciało odmawiało posłuszeństwa. Nie mógł jeść nawet specjalnie przygotowanej papki, nie mógł wstać bez pomocy. Dni spędzał oparty o poduszki, walcząc o każdy oddech. Jego wodogłowie powodowało niewyobrażalny ból. Pierwszego listopada, po dniach agonii, Karol drugi zmarł, a to, co wydarzyło się później, wstrząsnęło nawet lekarzami, którzy leczyli go przez lata. Sekcja zwłok.
Boże, sekcja zwłok. Jeśli sądziłeś, że żywy Karol był medycznym koszmarem, to jego ciało po śmierci wyglądało jak coś rodem z najstraszniejszego snu. Królewscy lekarze, którym powierzono balsamowanie monarchy, rozcięli ciało i cofnęli się z przerażeniem. Ich raport, spisany w łacinie, lecz przesiąknięty ledwo maskowanym wstrząsem, opisywał ciało, które nie powinno było być w stanie podtrzymać życia tak długo, jak to zrobiło. Nie znaleziono w nim ani jednej kropli krwi. To nie była przenośnia. Układ krążenia Karola praktycznie przestał działać. Krew była albo całkowicie skrzepnięta, albo nieobecna. Serce, i tu robi się naprawdę makabrycznie, opisano jako wielkości ziarenka pieprzu. Nie dosłownie tak małe, ale skurczone, sczerniałe, ledwie przypominające organ, który powinien pompować życie w ciało. Płuca były skorodowane, słowo, którym w siedemnastym wieku określano masywne bliznowacenie po powtarzających się infekcjach. Wyobraź sobie tkankę płucną bardziej przypominającą pumeks niż narząd przeznaczony do oddychania. Jelita opisano jako zgniłe i gangreniczne. Części układu pokarmowego dosłownie obumarły, gdy Karol jeszcze żył, co tłumaczy potworny ból, jaki znosił w ostatnich latach. Ale najbardziej wymowny szczegół, ten, który potwierdził to, co wszyscy podejrzewali, ale nikt nie odważył się powiedzieć oficjalnie, Karol miał tylko jedno jądro. I było ono czarne jak węgiel. Pojedynczy, zanikły, martwy fragment tkanki, jedyne, co pozostało z tego, co powinno było być sprawnym układem rozrodczym. Nic dziwnego, że nie mógł mieć dzieci. Cudem było, że w ogóle przeżył dojrzewanie. A mózg? Pamiętasz tę przerośniętą, wypełnioną płynem głowę? Lekarze odkryli, że rzeczywiście była pełna wody. Wodogłowie zostawiło ledwie trochę miejsca na faktyczną tkankę mózgową. Jak Karol był w stanie w ogóle funkcjonować, mówić, myśleć i rządzić, choćby marnie, pozostał.
Dlaczego? Pamiętasz współczynnik wsobności zero przecinek dwieście pięćdziesiąt cztery? Oznacza on, że jedna czwarta genomu Karola składała się z identycznych kopii genów. To w tych powtarzających się sekwencjach kryły się instrukcje jego własnego zniszczenia. Naukowcy dziś uważają, że Karol cierpiał na co najmniej dwie poważne choroby genetyczne. Pierwsza – złożony niedobór hormonów przysadki mózgowej, Combined Pituitary Hormone Deficiency. Jego organizm nie wytwarzał hormonów potrzebnych do prawidłowego wzrostu i dojrzewania. To tłumaczyło niski wzrost, brak dojrzewania płciowego, osłabienie mięśni i problemy poznawcze. Przysadka, główny kontroler układu hormonalnego, była praktycznie niefunkcjonalna. Druga, prawdopodobnie dystalna kwasica cewkowa nerek, Distal Renal Tubular Acidosis. Nerki nie potrafiły prawidłowo regulować chemii krwi, co spowodowało krzywicę wyginającą jego nogi, osłabienie mięśni i być może przyczyniło się do wodogłowia, które spuchło jego czaszkę.
Każda z tych chorób osobno byłaby wyzwaniem, razem stworzyły kaskadę awarii w całym organizmie. Do tego dochodziła szczęka Habsburgów, prognatyzm żuchwy, mandibular prognathism, czyli kolejna wada genetyczna. W efekcie mieliśmy do czynienia z perfekcyjną burzą katastrof dziedzicznych. Niektórzy badacze sugerują jeszcze rzadszą możliwość. Chorobę spichrzeniową lizosomów, zwaną aspartyloglukozoaminurią, aspartylglukosaminuria. Pacjenci rozwijają się normalnie przez pierwsze lata, a potem zaczynają mieć opóźnienia. W dorosłości mają grube rysy twarzy, upośledzenie intelektualne i skróconą długość życia. Zgodność z objawami Karola jest uderzająca. Ale najbardziej przerażająca część jest taka, że Karol nie był wyjątkowym pechowcem. Był nieuniknionym skutkiem systematycznego kazirodztwa. Spośród trzydziestu czterech dzieci urodzonych hiszpańskim Habsburgom ponad połowa zmarła przed dziesiątym rokiem życia. Dynastia dosłownie hodowała się na śmierć, a Karol był po prostu ostatnim, najbardziej skrajnym przykładem. Gdy Karol zmarł bezpotomnie, wywołało to wojnę o sukcesję hiszpańską, konflikt, który przekształcił mapę Europy. Hiszpańskie imperium, budowane przez stulecia, runęło, bo ciało jednego człowieka było zbyt zniszczone, by wydać na świat choć jedno dziecko. Linia Habsburgów, która rządziła Hiszpanią przez blisko dwieście lat, zakończyła się nie przez zamach czy rewolucję, ale przez króla tak kazirodczego, że własne ciało go zdradziło. Dynastia Bourbonów, która zastąpiła Habsburgów, wyciągnęła z tego lekcję
całej Europy. Karol drugi pozostaje w podręcznikach medycyny jako ostateczny przykład genetycznego upadku. Studenci genetyki patrzą na jego portret i uczą się o współczynnikach wsobności. Jego szczęka Habsburgów stała się skrótem myślowym na określenie zagrożeń wynikających z zamkniętych pul genowych. W pewnym sensie jego cierpienie przyczyniło się do zrozumienia dziedziczenia i znaczenia różnorodności genetycznej. Ale poza medyczną ciekawostką, poza konsekwencjami politycznymi, istniał człowiek, Karol drugi, który każdego dnia żył w ciele odmawiającym posłuszeństwa. Znosił ciągły ból, upokorzenie i świadomość, że zawodzi w swoim najważniejszym obowiązku. Jako król był wyśmiewany, jako opętany, choć jego jedynym przekleństwem było własne pochodzenie. W swoim ostatnim liście, dyktowanym, bo nie mógł już utrzymać pióra, Karol pisał o nadziei na odnalezienie w śmierci pokoju, który umykał mu przez całe życie.
Dla człowieka, który przez cztery dekady znosił fizyczne i psychiczne cierpienie, który był podtrzymywany na tronie niczym groteskowa marionetka, śmierć musiała wydawać się wybawieniem. Portret, o którym wspomniałem na początku, wisi dziś w Museo del Prado w Madrycie. Zwiedzający zatrzymują się przed nim uderzeni widokiem oczywistych deformacji, których nawet nadworny malarz nie zdołał w pełni ukryć. Ale teraz znasz prawdę kryjącą się za tym obrazem. Wiesz o szczęce, której nie można było zamknąć, o języku, który się nie mieścił, o ciele, które nie potrafiło funkcjonować, o genomie, który zwrócił się przeciwko sobie. Karol drugi Hiszpański nie został przeklęty przez czarownice czy demony. Przeklęło go własne drzewo genealogiczne, tak splątane, że stało się stryczkiem. Jego historia jest być może najostrzejszym ostrzeżeniem w dziejach o niebezpieczeństwach izolacji genetycznej. Próbując zachować władzę w rodzinie, Habsburgowie zniszczyli własną linię krwi. Następnym razem, gdy zobaczysz królewski portret, pamiętaj o Karolu drugim. Pamiętaj, że za koronami, berłami i królewskim przepychem biologia zawsze ma ostatnie słowo. A czasami to ostatnie słowo jest przerażające ponad wyobrażenie.